Witam w prezentacji montażu 60. numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy skrzynię rozdzielczą, pokrywę skrzyni rozdzielczej, koło zębate przekładni wydrążone 2, koło zębate przekładni ślepo zakończone, koło zębate przekazujące, łącznik siłownika, sworzeń łączący, łącznik N1 dwie sztuki, łącznik N2, krótki łącznik i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy skrzynię rozdzielczą. Po montażu części 60 numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami, kierunkowskazami, diodami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem logo Stara, przedni zderzak, łańcuch z hakiem, dwa uchwyty, silnik, przednią belkę poprzeczną z zbiornikiem wody, skrzynię rozdzielczą, tester, silnik, tylną i część przedniej ramy z zawieszeniem, czteroma kołami, trzy mosty napędowe, wały napędowe, wciągarkę z liną i silnikiem, tylny zderzak ze światłami, tablicą, hakiem, bęben hamulcowy, kierownicę i dwa przednie koła. Numer 60. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu.
Ciągnik Star C25 z naczepą D60C 6,5. W naszej serii opowiadaliśmy już przykłady współpracy pomiędzy fabryką w Starachowicach a zakładami budowy nadwozi samochodowych w Kożuchowie. W tym numerze kolejny taki przykład. Do współpracy z ciągnikiem siodłowym Star C25 wprowadzonym do produkcji w 1960 roku dostosowano naczepę skrzyniową D60C o ładowności 6,5 tony, wyprodukowaną w 1964 roku przez zakłady w Kożuchowie. Dzięki badaniom z lat 1965-1966 w ITS zachowała się oryginalna charakterystyka techniczna tego zespołu pojazdów. Badania w ITS. Pomiędzy 1 grudnia 1965 roku a 30 maja 1966 roku w Zakładzie Technicznej Eksploatacji Pojazdów ITS przeprowadzono badania kwalifikacyjne pierwszego stopnia naczepy skrzyniowej typ D60C o ładowności 6,5 tony. Pierwszy etap badań w ITS. Pracę wykonano dla Zakładów Budowy Nadwozi Samochodowych ZBNS w Kożuchowie na podstawie zamówień nr TK1 41 1526 65 z 15 lutego 1965 roku. Według rozdzielnika 5 egzemplarzy sprawozdania końcowego przekazano do ZBNS w Kożuchowie, a 2 egzemplarze do Ministerstwa Komunikacji. Cel, przedmiot i zakres badań. Celem pierwszego etapu badań naczepy D60C przeprowadzonych w ITS było dokonanie zasadniczych pomiarów i określenie najważniejszej właściwości ruchowych naczepy w zespole z ciągnikiem siodłowym Star C25 o mocy 105 koni mechanicznych przy 3000 obrotów na minutę. Obiektem badań była naczepa skrzyniowa D60C. Mamy zdjęcie ciągnika siodłowego Star C25 z naczepą D60C badanego w Instytucie Transportu Samochodowego w latach 1965-1966. Mamy tabelę z masami ciągnika Star C25 z naczepą D60C 6,5 tony i promienie skrętu zawracania zestawu ciągnika z naczepą. Mamy zdjęcie z granicznym kątowym położeniem członów zestawu przy skręcie w płaszczyźnie poziomej. Niezbyt ekonomiczny. Zużycie paliwa w warunkach jazdy szosowej przy średniej prędkości 42,5 km na godzinę wynosiło średnio 37 decymetrów sześciennych na 100 km. Dla porównania norma podstawowa zużycia wynosiła 33 decymetry sześcienne. Pomiar zużycia paliwa funkcji prędkości jazdy zestawu przeprowadzono na czwartym i piątym biegu. Najniższe zużycie paliwa w czasie jazdy na czwartym biegu, nieco poniżej 38 decymetrów sześciennych na 100 km, uzyskano przy prędkości 36 km na godzinę. W czasie jazdy na piątym biegu najniższe zużycie wynoszące około 34 decymetry sześcienne na 100 km uzyskano przy prędkości około 50 km na godzinę. Zużycie paliwa było zatem stosunkowo wysokie. Mamy zdjęcie najmniejszej odległości pomiędzy nadwoziem ciągnika i naczepy przy skręcie w płaszczyźnie poziomej. Wnioski. Na podstawie przeprowadzonych badań kwalifikacyjnych pierwszego stopnia naczepy skrzyniowej D60C stwierdzono, że parametry i właściwości naczepy w zespole z ciągnikiem siodłowym Star 25 nie budziły zastrzeżeń pod względem wymagań kodeksu drogowego. Naczepa tego typu mogła być dopuszczona do eksploatacji po drogach publicznych pod warunkiem zapewnienia właściwego oświetlenia tablicy rejestracyjnej. Mamy wykres z przyspieszaniem zestawu ciągnika Star C25 z naczepą D60C z przełączaniem biegów. Mamy zdjęcie ciągnika siodłowego Star C25 z naczepą D60C na postoju w trasie. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli opona, obudowa hamulca bębnowego. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.